Proszę, koło, ja was naprawdę uwielbiam, ja kocham was. Ale no proszę.
Kubuś przekazuje dyszkę.
Kubus przekazuje dziesięć złotych.
Dzięki, Kubuś.
Siema, pozdro dla was, pozdrowisz?
Ja pierdolę, stresuję się, stary, naprawdę.
Stary, na spokojnie.
Dobra. Nic nie... Ej, stary, szczerze? Naprawdę, nie wiem, mogłoby być przedłużanie nawet, złotówkowe. Dobra.
Trzy, dwa,
Podgłosi muzykę.
jeden. Dawaj.
Wiedziałem, stary, wiedziałem, że będzie...
Nie, czemu czas?
Ej, dobra, ale okej, może, może się nie zrobi.
Dobra, nie, ale jest lepiej. Do, nie, wiem, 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 stary.
Może, może się nie...
Mo, mo, może być okej.
Okej.
Może być okej, spokojnie, okej. Dobra, ja wchodzę na Tipply.
Kurwa, stary, stresuję się. Złotówka minuta dłużej przez dziesięć minut.
Ja wchodzę na Tipply. Dzięki, Olek New.
Olek, dzięki.
Ja ustawię, stary. Znaczy, no ja mogłem ustawić.
Dobra, to też jest przewalone.
Ja mogłem ustawić, ale dobra. Spoko, dzięki, Czarek.
Dobra, yy, jak Czarek idzie? Musisz stoper też odpalić, co nie? O, przełącz kamerę, stary. dziesięć złotych je...
Dzięki.
jest już, czy jeszcze nie ma? Weku, dzięki bardzo.
Przekazuje dziesięć złotych.
Jest, ale to jest Space of Cardem.
Siema.
E, tak, tylko że y, o, musi być stoper włączony, wiesz?
Dobra, czekaj, przyciszę troszkę, wiesz?
No, no, przecież trochę.
Ja mam stoper na telefonie.
Ale stary, oni, oni muszą widzieć, wiesz?
Aha, ale stary, żeby widzieli. Stary, <laughs> patrz na moje tętno nagle.
Stary.
Przekazuje dziesięć złotych. Pozdro z religii. Marietta. dziewięćdziesiąt złotych. Dobra.
Dziękujemy za półtorej godziny. Ej, stary, to z tego telefonu. I tyle. Minuta, dobra. Czyli mamy godzinę czterdzieści już, tak?
Ale to jest głośne, czekaj.
Bo... O, czekaj, nie, nie, to nie, nie ściszaj na głośniku, tylko ja za głośno tutaj dałem.
Bierzewski. dziesięć złotych. Lepiej być nie mogło.
Dobra. Dzięki bardzo, Dobieżewski. Czyli mamy już godzinę czterdzieści. Super, świetnie, naprawdę.
cztery godziny trzydzieści mamy do końca.
Czarek, pokazuj ciągle na kamerze, jakbyś mógł, albo chociaż ustaw. Dzięki, Naomi. Chociaż nie, nie, nie uważam, nie uważam tak, ale dziękuję, Naomi.
N E O M I.
Szotujcie to, bo to jest grube, co tu się odpierdala, za przeproszeniem.
dwadzieścia złotych. Wasza ekipa jest lepsza od ekipy Friza.
Ej, dobra, mamy stary dwie godziny już. sto, sto dwadzieścia złotych, już jest dwie godziny.
Wiem i mnie to przeraża. Mnie to przeraża.
Czekaj, ja idę otworzyć balkon.
Widzowie, ym, dajcie nam troszkę fory, że tak powiem.
Ja pierdolę.
Ja driftem wierzę. No, stary, driftem tą wieżę.
Ej, stary, jakby to jest to samo, to jest to
Ace. czterdzieści złotych.
No.
samo, co jakbym wylosował na kole, tylko że tam bym nie dostał, no.
Przedłużamy widzowie.
Ej, a to jest dziesięć minut, stary, możemy pięć może zrobić?
Ile jest? Dwie minuty dopiero. Ja pierdolę.
Nie.
Ja pierdolę, nie.
Stary, to jest przesada. To już jest trzy godziny doliczone.
Mimo. dziesięć złotych. Pozdrawiam.
Stary, to już jest trzy godziny, dzięki mimo. Ja pierdolę. Ja pierdolę. tysiąc osiemset osób!
Co jest? Ja się przestraszyłem.
Ja pierdolę! Nieznany, dziękuję! Co tu się dzieje?
Nieznany.
Nie, ten poranek.
trzydzieści złotych.
Człowieku, to jest kurwa, to jest...
Dolar, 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 dolar.
Ej, stary! Ja wam zaraz coś pokażę.
Ja pierdolę!
Ej.
Szotujcie to!
Ej. Nie, naprawdę, tu się dzieją grube rzeczy. Dzięki za dwójkę, Antoś.
Pozdro, Antoś.
Ej, mi się głos załamuje, stary. Ja się...
Ja pierdolę! Dzięki, Verti.
Dzięki, Werdi, za trójkę.
To, to jest dopiero trzy minuty, stary?
Ja wolę.
Kurwa, dwa tysiące osób, człowieku, o dziesiątej rano! Dzięki, Olek.
Ja nie wiem, czy to będzie widać. Yy, raczej nie. Mam tętno sto pięć, tego nie widać, ale przed chwilą miałem sześćdziesiąt. Ja pierdolę.
Loczek. trzydzieści złotych. X D.
Dzięki, Loczek.
tysiąc dziewięćset osób.
Ja pierdolę. Ej, stary.
cztery minuty. Czarek aż przeciera telefon, bo nie wierzy.
Ej, stary mi... Dzięki, Rafału. Każdy w tym momencie strzela łapkę w górę, subskrypcję. Możecie również wpaść na Instagrama. Co tysiąc łapek są konkursy. Nie wiem. Nie wiem, co tu się... Ej, to jest powtórzony donate chyba to pięte.
Nie, stary.
Nie, bo był już. Bo to był przed, przed Rafału.
Był?
Nie wiem, stary, nie wiem.
A tak, tak, tak.
Kurwa, cały jestem roztrzęsiony. Nie wiem, stary. Widzisz? Po, powtórzyły się donate jakby coś.
Tak, widzę, widzę, widzę.
Ja pierdolę, tysiąc dziewięćset trzydzieści osób o dziesiątej rano.
Mi się, mi się trzęsie łapa, naprawdę.
Mi też. Peleny, dzięki bardzo.
Nie, za dwie dychy.
Stary, już mamy pięć godzin. Ja pierdolę.
Nie, nie!
Ja
P L S
Nie, nie!
pierdolę!
dwadzieścia złotych. A C A gwiazdka.
Ja pierdolę!
Może się chociaż uda to.
Nie! Nie!
Tak, widzowie, lepiej się przygotujcie na to.
Mamy przejebane.
Stary! On dał u Andzi tysiaka! Rybak! Ja pierdolę, chyba tak.
To jest ten?
Chyba tak.
Rybak. sto złotych. Pozdro.
Dzięki, Pola. Ja pierdolę. Przepraszam. Dwa tysiące osób o dziesiątej rano.
Każdy zostawi łapkę. Nie, nie, stary.
Pierdolę. Ej stary, ten...
dziewięć godzin jest, stary.
Ej stary, ej stary, ten stream się nie skończy.
Nie, ej.
Ej stary, ten stream się nie skończy.
Nie, nie, nie.
Ja pierdolę, dwa tysiące sto czternaście osób. Dziękuję, Smaza. Dziękuję, Antoś.
Mi, mi się tak ręce trzęsą.
Stary, mamy już prawie dwanaście godzin.
Wiem.
To to samo, co byśmy zakręcili. Ja pierdolę.
Ja walę. Kręci w głowie.
Dzięki, Gabi.
Tyle hajsu, że mówią do mnie masonie.
Ja pierdolę, dwa tysiące dwieście osób.
Nie, stary. A jeszcze trzy minuty ponad.
Akam. dziesięć.
Nie! Nie!
Pozdrawiam.
Stary!
Ja pierdolę.
Nie! Ty też to widzisz, Czarek!
Przygotujcie się, kurwa, na to psychicznie. O chuj, o chuj.
Nie, nie!
Ja pierdolę!
Nie! Nie!
Ej, Czarek, weź ten. Ogarnij, żeby tamten, ten.
Wek. dziesięć złotych.
Jakby coś, to odświeżysz.
Siema.
Dzięki, Weku. pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt Samar.
Samar.
Samar przekazuje pięćdziesiąt złotych.
Ja pierdolę.
Ten live nie ma prawa się skończyć.
Ja pierdolę.
Się donatas powtarzają. Ej.
Stary.
Stary.
Cała ma praca nie poszła na próżno, nie! Nie! Wszystko do mnie wraca dziś mocą podwójną, więc! Więc! Nie idę na urlop, nie idę na urlop, nie!
Rybak. sto złotych.
Więcej ja pierdolę to
Tak to ja.
Teraz liczę te pięćdziesiąt minut.
nigdy nie było. Dziękuję, Rybak. Serduszko na czacie. Mamy dwanaście godzin.
Nie.
Macie, macie to samo, co by wypadło na kole fortuny.
Ej.
Weź, skipnij, stary.
Protesty! Protesty! Au, au, au! Praca w Empiku!
F R I S T A J L E R osiemdziesiąt sześć.
dwa tysiące czterysta osób.
dwadzieścia złotych. Lecimy z tematem buźka mrugająca okiem, nie skończycie tego.
Nie, to jest niesamowite, co się dzieje.
Ja pierdolę.
Stary, ja się trzęsę, ja się nie...
Doliczyłem tego paysafe carda jak coś.
Tyle hajsu, że mówią do mnie masonie.
Dziękuję za wszystkie donaty.
Ej, ja się trzęsę, ja się czuję jak po tym gazie.
Minuta wam została.
Stary!
dwa tysiące czterysta osób.
Donaty w skinach, dodaj na scenę. Ja pierdolę, oni nawet w skinach już dają.
Ej, ostatnie czterdzieści pięć sekund.
Ej, stary, ta nuta jest od pięćdziesięciu złotych w skinach.
Maciuś, pozdrawiam Olesno Opolskie moich ziomali z B C i was, przedłużam wam, bo lubię cię oglądać i nagraj.
Stronka od skinów się zacięła.
Mój donate na X L i możecie mnie pozdrowić sześćdziesiąt dwa złote i jedenaście groszy.
Dzięki, Pablo.
Pablo, trzydzieści złotych.
Ja pierdolę.
Siema, ocenisz mój kanał Pablo z awatarem Pablo napisane.
szesnaście i siedemnaście dolarów.
siedemnaście dolarów.
Dobra, równo jak będzie ten, to przełączam przedłużanie na dziesięć minut.
Dobra, osiemnaście sekund.
Stary, patrz na ten wykres!
Ostatnie osiemnaście sekund zostało. Ja pierdolę!
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero.
dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.